Jezus Chrystus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi. A w zewnętrznej postaci uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Amen. Jezu, dziękuję Ci za to, że Ty, będąc w niebie, żyjąc we wspaniałej relacji z Ojcem i Duchem Świętym, żyjąc otoczony uwielbieniem i adoracją aniołów, że Ty, widząc człowieka, który upadł, widząc mnie, grzesznika, zdecydowałeś, żeby zejść na ziemię i stać się człowiekiem. Ty nigdy nie przestałeś być Bogiem, ale nie przestając być Bogiem, jednocześnie stałeś się człowiekiem. Stałeś się człowiekiem przez 30 lat. Niczym się od nas nie różniłeś. Przez 30 lat narodziłeś się na początku jako człowiek, jako małe dziecko. Potem twoi rodzice musieli uciekać do Egiptu, potem stamtąd wróciłeś, byłeś cieślą, pomagałeś swojemu ojcu, później pracowałeś samodzielnie. Byłeś taki jak inni. Także kiedy rozpocząłeś posługę i przyszedłeś do swojego rodzinnego miasta, ludzie w ogóle nie widzieli, dlaczego mieliby cię słuchać, przecież jesteś normalnym, zwykłym człowiekiem, tak samo jak oni. Ty po prostu przyjąłeś postać sługi. Stałeś się tak jak my, człowiekiem. Przecierpiałeś wszystko, jak mówi list do Hebrajczyków. Chociaż ty grzechu nie popełniłeś, jednak każdy ból, każde cierpienie, każda udręka, która przychodzi, z której my cierpimy, ty przecierpiałeś przed nami. Jezu, dziękuję Ci za to, że Ty stałeś się podobnym do nas. I chociaż w zewnętrznej postaci zostałeś uznany za człowieka, to Ty wiedziałeś, kim jesteś. I przyszedł taki moment, kiedy Ojciec powiedział, że teraz powinieneś iść działać. Przyjąłeś chrzest w Jordanie, przyjąłeś napełnienie Duchem Świętym, pokazując nam, że my także potrzebujemy napełnienia Duchem Świętym. I kiedy przyjąłeś napełnienie Duchem Świętym, w tym duchu głosiłeś Ewangelię, uzdrawiałeś chorych, wyganiałeś demony, czyniłeś wiele cudów, wskrzeszałeś z martwych. I pokazujesz, że to jest też rzeczywistość dla nas, że my także możemy być napełnieni Duchem Świętym i czynić cuda i znaki. I przez 3,5 roku to robiłeś, a także gromadziłeś nie tylko tłumy, ale przede wszystkim uczniów. Gromadziłeś uczniów, których później rozesłałeś, aby głosili Ewangelię na cały świat i tak pokolenie po pokoleniu, rok po roku, wiek po wieku Tysiąclecie po tysiącleciu Twoi naśladowcy ciągle głoszą Ewangelię. I dziękuję Ci, że Ty jesteś z nami, kiedy głosimy Ewangelię. Kiedy głosimy Ewangelię o tym, że Ty umarłeś, Ty zmartwychwstałeś, Ty żyjesz i Ty zasiadasz po prawicy Ojca, aby się wstawiać za Twoim ludem. I że na dźwięk Twojego imienia, na dźwięk imienia Jezus zgina się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych. I wszelki język wyznaje, że Ty jesteś Panem ku chwale Boga Ojca. Błogosławimy Cię, Jezu, bo Ty jesteś Panem Panów. Błogosławimy Ciebie, Jezu, bo Ty jesteś Królem Królów. Błogosławimy Ciebie, Jezu, który jesteś absolutnym Panem nieba i ziemi wraz ze wszystkim, co na nich istnieje. I my teraz chcemy wyznać, Jezu, że Ty jesteś Panem i chcemy Tobie poddawać różne aspekty naszego życia. Chcemy poddać Tobie nasze relacje, naszą rodzinę i naszych przyjaciół. Ojca, matkę, rodzeństwo, współmałżonka, współmałżonkę, dzieci, tych wszystkich, którzy są dla nas bliscy przez więzy krwi. My chcemy, żebyś Ty był Panem nad tymi relacjami. I chcemy, żebyś był Panem w ogóle nad wszystkimi relacjami, nad relacjami z naszymi przyjaciółmi, nad relacjami z naszymi sąsiadami, znajomymi z pracy, a także żebyś był Panem naszych relacji z tymi, którzy nas nienawidzą, którzy są naszymi nieprzyjaciółmi. Chcemy ogłosić Ciebie Panem całej naszej przeszłości. Wszystko to, co było, oddajemy Tobie i czynimy Ciebie Panem. Czynimy Ciebie Panem naszej teraźniejszości, tego, co w tym momencie dokładnie się dzieje. I czynimy Ciebie Panem naszej przyszłości, tego wszystkiego, co jeszcze nas spotka. Czynimy Cię Panem naszej nauki i naszej pracy. Czynimy Cię Panem tego wysiłku, który wkładamy w to, żeby się uczyć, w to, żeby pracować, w to, żeby znaleźć pracę, w to, żeby prowadzić biznesy. To wszystko, co jest, przez co przychodzi nasze zaopatrzenie, to wszystko, przez co rozwijamy nasz potencjał, my czynimy Ciebie, Jezu, Panem. Czynimy Ciebie Panem naszego zdrowia i naszej choroby. Czynimy Cię Panem, najważniejszą osobą, który może wszystko uleczyć, który może ze wszystkiego wyzwolić, który może przeprowadzić przez wszystkie problemy, także tej natury cielesnej. Czynimy Cię Panem naszej biedy i bogactwa. Wierzymy, że Ty chcesz, aby Twój lud miał zaopatrzenie we wszystkim, co jest potrzebne, aby wypełnić Twoją wolę na ziemi. I wierzymy, że Ty nas chcesz zabierać z biedy. I wierzymy, że Ty nas chcesz błogosławić, abyśmy hojnie mogli błogosławić innych. Dlatego czynimy Cię Panem naszych finansów. Czynimy Cię Panem naszej duszy, naszego rozumu, naszych emocji, naszej woli. Chcemy, żeby nasz rozum był przede wszystkim poddany Tobie, aby każda myśl była poddana Tobie, aby nasz sposób myślenia był właściwy dla standardów Twojego Królestwa. Poddajemy Tobie nasze emocje, abyśmy działali, wsłuchując się w emocje, ale zawsze, nade wszystko działali zgodnie z tym, co mówi Twoje Słowo. I poddajemy Ci naszą wolę, aby była zawsze wolna, abyśmy mogli dokonywać wolnych wyborów, abyśmy nie byli niczym zniewoleni. Oddajemy Ci naszą seksualność. Panie, my wierzymy, że to jest wielki i wspaniały dar, który Ty nam dałeś. I ten dar naszej seksualności składamy całkowicie Tobie, w Twoje ręce. Ty bądź Panem naszej seksualności. Ty bądź Panem naszych wszystkich zewnętrznych rzeczy, które posiadamy, naszych mieszkań, domów, samochodów, wszystkiego tego, co składa się na standard naszego życia. My oddajemy to Tobie. My chcemy żyć na takim standardzie, który będzie dla nas najlepszy, który będzie właściwy, przez który wypełnimy Twoją wolę w naszym życiu i przez który oddamy Tobie chwałę. Panie, my ogłaszamy Cię Panem każdej naszej dziedziny życia. Ogłaszamy Cię Panem naszego hobby. Cokolwiek jest naszym hobby, naszą pasją, cokolwiek lubimy robić w wolnym czasie, my to poddajemy także Tobie, żebyś Ty był najważniejszy, żebyś Ty był Panem tego wszystkiego. My czynimy Ciebie Panem każdej dziedziny naszego życia. Ogłaszamy Twoje panowanie, ogłaszamy Twoje królowanie, ogłaszamy Twoją władzę. I dziękujemy Ci, Jezu Chryste. Dziękujemy Ci za to, że kiedy poddajemy Tobie nasze życie, że kiedy ogłaszamy Ciebie Panem różnych dziedzin naszego życia, to Ty rzeczywiście, realnie, prawdziwie przychodzisz i zaczynasz panować nad tymi dziedzinami i zaczynasz błogosławić każdą z tych dziedzin życia. Dziękujemy Ci, Jezu. Dziękujemy Ci, że Ty nas błogosławisz. Dziękujemy Ci, że Ty królujesz nad każdą dziedziną naszego życia. Dziękujemy Ci, że Ty jesteś Panem. Jeszcze nie tylko Panem Wszechświata, nie tylko Królem Królów i Panem Panów, ale że jesteś Panem także naszego życia i każdej dziedziny naszego życia, ponieważ każdą dziedzinę naszego życia poddajemy Tobie i dziękujemy Ci za to, że Ty to przyjmujesz. Amen.